Siemanko. Jo. Taka sytuacja. Chcecie wiedzieć, jak zrobić sobie dostęp na kryształowe smoki? Obejrzyjcie filmiki. Jak już macie dostęp na kryształowe filmiki, to możecie sobie pójść na kryształowe smoki i zrespić sobie wściekłe kryształowe smoki, albo zrespić sobie bosiki. Dobra, my pójdziemy sobie tu. Mamy skrót już zrobiony na kryształowe smoki, więc sobie przejdziemy tędy. Tu, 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 w tę mańkę. E Q od ciemności, trzeba pamiętać. I teraz pokażę wam mniej więcej, co potrzebujecie, żeby zrespić, zrespić sobie wściekłe kryształowe smoki i załóżmy dropić łuski kryształowego smoka. Potrzebujecie bodajże trzy sztuki zamrożona energia i naładowana zamrożona kula, którą możecie sobie zrobić z misji. Macie misję na kanale dostępną, pokazaną. Najlepiej ten evencik sobie odpalać, jak są łupy i złota. Ktoś załóżmy bossika bije i później przez jakiś czas, przez wiecie, odpalą sobie łupy i, przez, i w tym czasie sobie załóżmy po zbiciu bossika pójść sobie odpalić wściekłe kryształowe smoki i w tym czasie dropić sobie właśnie te kryształowe łuski. Tak więc musimy pójść do zamku Króla Mrozu, czyli tutaj. I takim sposobem, jak teraz robimy, odpala się evencik z bossem Królem Mrozu, ale tego Króla Mrozu teraz nie ma, nawet jeśli będzie, to nie będzie dało się go zabić. Więc my będziemy chcieli tylko zrespić sobie te smoki i sobie podrobić trochę tych łusek. Tak więc <clears throat> jest bonanza. dziesięć mocy i łupy wyskoczyły. To akurat takie dwa bonusiki, które tu są najbardziej optymalne, bo dzięki dziesięciu mocom szybciej zbijacie te potwory, a dzięki łupom sobie zbieracie więcej tych łusek. Widzicie, tutaj nie ma tych smoków. Są tutaj dwa miejsca do ekspienia, do dropienia tych łusek. Pierwsze miejsce to tutaj jest cała powierzchnia, tutaj można się podzielić na dwie osoby, plus trzecia osoba, która będzie sobie w zamku chodziła. Tak więc można tutaj nawet na trzy osoby sobie, trzy teamki sobie dropić te wszystkie łuski. A my pójdziemy sobie właśnie, pokażę wam, jak je zrespić, bo teraz nie ma tych kryształowych smoków. Ale żeby je zrespić, trzeba właśnie tutaj mieć tą zamrożoną kulę. Zamroż-, naładowana zamrożona kula. I dzięki temu będziemy mogli sobie wchodzić tutaj do podziemi. Tutaj możecie iść na właśnie Króla Mrozu. Tylko że więcej Królu Mrozu na razie akurat w zwyczajnym okresie czasu, gdy sobie ekspicie, gdy jesteście na gierce, to go się nie będzie dało zabić. Ale właśnie więcej Królu Mrozu będziecie mieli na jakimś innym filmiku. A tutaj mamy sobie pokazać wam, jak tu sobie mniej więcej nie ma, nie, nie idziecie na Króla Mrozu, tylko sobie chcecie podrobić łuski. Tutaj właśnie będziemy tak sobie, tym się bardziej zajmiemy na tym filmiku.
Tutaj na górze mamy no niby takich bosików jakby, ale tu jest bardziej, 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 bardziej bosiki, z których nic nie dropie. Bardziej tu jest questik do zrobienia, czyli eteryczne spodnie, którego możecie zrobić w każdej chwili, tylko potrzebujecie trochę więcej osób do pomocy. Ale może po tym odcinku wp-, wrzucę wam, albo za jakiś czas, właśnie jak się robi eteryczne spodnie. Dobra, a my na razie pójdziemy sobie do zamku Króla Mrozu. No, bardziej nie pójdziemy do zamku tak co kompletnie, tylko pójdziemy do, do jakby przed, przedsionka Króla Mrozu.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
Nie będziemy wchodzić tam do zamku.
Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town.
I zobaczcie sobie, tutaj zbijamy, tutaj na razie są zwykłe smoki, ale sobie zrobimy właśnie dostępik na...
What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly.
Znaczy zrespimy te wściekłe kryształowe smoki.
I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy.
Tutaj sobie zbijmy to wszystko i będziemy działać, bo dopiero bonanza się zaczęła dziesięć minutek temu, to przez czterdzieści pięćdziesiąt minutek będziemy chcieli sobie podrobić trochę tych łusek.
Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I want a way I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that, got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
One łuski no są zawsze w cenie, bo ten mouncik bardzo fajny jest, niebieski smoczur. No i możecie sobie sami dropić, nie musicie kupować, bo nawet na markecie za dużo ich nie ma. Nawet tutaj, o, złotko, jeszcze przyjemniej. Ja mam złoto od Meltrona w razie czego. Jest są jeszcze na tej bonanzie, zawsze są, jest bonusik z umiejętnościami zwierzaka, więc aż tak to nie jest wymagany. Najlepiej właśnie tu przychodzić są łupy i złota i to wystarczy wam, jeśli dajecie radę. Jeśli nie dajecie rady, to dobrze zrobić sobie teamkiem jakimś pochodzić.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain.
Wiadomo, będziecie musieli podzielić te łuski, ale w teamku o wiele szybciej to wszystko zbijacie niż solo.
Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains.
A no i też jest opcja jakaś, żeby sobie załóżmy najpierw zbierać dla jednej osoby łuski, później dla drugiej, później dla trzeciej i tak dalej, i tak dalej.
Always destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, that so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but I'm my downfall, it's toxic.
Zamrożona energia dropie z Glaciesa.
Day one, started to outlaws for profit. All I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option.
To jest z questa.
This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest.
Zamrożone lo-, zagrożenie lodowcowe, czy coś w tym stylu.
And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
I więcej rzeczy tutaj nie potrzebujecie. Potrzebujecie tych dwóch rzeczy. I tutaj właśnie mamy sobie bosika. Bang, bang, bang. trzydzieści pięć łusek. I tu właśnie mamy cztery takie altary. Dzięki czemu my musimy na wszystkim altarze położyć zamrożoną energię. Tu jest pokój, wejście do bossa. A jakbym sobie weszedł, nie mogę wejść, bo nie ma teraz, y, eventu aktywnego. Sobie kładziemy tu, kładziemy tu, kładziemy tu i kładziemy tu. I akurat widzicie. Teraz będzie, będą się zaraz się zrespią, a jakbym weszedł sobie tutaj, widzicie, ktoś próbuje przyzwać Króla Mrozu. Tam na górze mamy te smoczory.
A wejdę sobie, najwyżej padnę. Nie, nie da się wejść. Bo wyrzuca nas na początek, bo żeby tam wejść, no to więcej możecie... O, bonusy do bestiariusza wrzucili ludzie. Dobra, ale my będziemy chcieli... Zaraz się po-, zaczną pojawiać te smoczory. I zobaczcie sobie, wydarzenie aktywne. Król Mrozu aktywowaliśmy wydarzenie i przez godzinkę będziemy mogli bić te wściekłe kryształowe smoki, które się właśnie będą respić. I tutaj na mapie, jak widzicie, właśnie się zre-, zaczęły respić. A ja bonusików nie mam. Zaraz sobie, sobie tu padnę. Zaraz tu sobie zaaktywuję wszystkie bonusy, bo nie mam czegoś. Chyba wszystko już mam. Rybki nie mam zjedzonej. No, te wściekłe biją trochę. Zaraz sobie zaaktywuję wszystkie bonusy, bo nawet nie pamiętam. Nie, nie chcę tak z-, włączać teraz bonusów, bo sobie życie k-, kasuję. Dobra. Bierzemy sobie ten bonusik, ten bonusik, ten bonusik aktywujemy, ten bonusik, ten bonusik i ten bonusik. Fajnie, że ktoś aktywował, Piw Paw aktywował sobie mm, wydarzenie. I moglibyśmy siedzieć tutaj na górze, e, bonus od bestiariusza, moglibyśmy tutaj siedzieć na górze, ale może tutaj ktoś będzie nam przeszkadzał, więc my będziemy sobie bardziej siedzieć właśnie w podziemiach, tam gdzie chodziliśmy sobie, weszliśmy sobie tutaj do podziemi, będziemy starali, nie będziemy bardzo wychylać się poza miejsce tamto, będziemy sobie po prostu tutaj siedzieć. Moglibyśmy tu na górze siedzieć, ale no tak pomyślałem sobie, że ostatnio nagrywałem filmik z tego, jak ekspiliśmy na powierzchni, a teraz pójdziemy sobie do podziemi i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Złotek nie ma, ale to mi nie przeszkadza, najwyżej troszeczkę mniejszy exp będzie, ale my tu przyszliśmy bardziej po łuski i zobaczymy, jak tu nam exp będzie wyrabiał. Potwory od natury, my bierzemy E Q od ciemności, mamy już trzy łuski nasze. No i będziemy sobie dropić trochę i zobaczymy, ile, ile uda nam się tego wydropić. Aj, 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 blokują mnie smoczory. I będziemy sobie tutaj chodzić, mniej więcej takie kółeczko robić. I będziemy wchodzić tam do tego pokoju bossa, będzie nas wyrzucało na zewnątrz, ale właśnie jeśli nie zbijemy określonej ilości tych kryształowych smoków, ale to raczej przez godzinkę solo nie zdąża, nie zdążymy tego zrobić, więc za każdym razem będzie nas wyrzucało na powierzchnię. A my sobie będziemy tutaj bić. No, jednym minusów i zwykłych smoków, i kryształowych smoków wściekniętych jest to, że mają dodge'a na fizykę i na magię. Mogą z-, bardzo często odpo-, y, biorą sobie, blokują wasze umiejętności. Dla berserkera trochę to jest przeszkadzające, bo nie może się leczyć za dużo, dzięki temu, że nie trafia z, y, autoataczków, ale aż tak bardzo to nie jest taki wielki problem. Po prostu będziemy trochę wolniej to wszystko zbijać, ale dobrze stoi, berserk dobrze stoi. Wiadomo, wojownikiem też to by było dobrze.
Ale właśnie mi się wydaje, że Berserker jest właśnie zrobiony pod to, żeby tutaj miał najlepiej, najlepiej mógł stać sobie najlepsza profesja pod, pod właśnie kryształowe smoki. Bo jak widziałem, że nawet mag tysięczny się wywalił na kryształowych smokach, zwykłych kryształowych smokach, nie wściekniętych. To jak ja mam na moim sześćsetnym levelu już tutaj stoję bardzo ładnie, to wydaje mi się, że o wiele lepszą jest właśnie profesją Berserker właśnie pod te wściekłe kryształowe smoki. No i mamy siedem łusek, przy okazji biłem tutaj też zwykłe, bo tu wiecie, nie respią się same wściekłe, tylko respią się na przemian z kryształowymi. Kryształowe się respią normalnie, normalnym tempem, a co jakiś czas właśnie respią się do tego jeszcze te wścieknięte. Mamy siedem łusek i zobaczymy, jak tam nam będzie to wyglądało, ta sytuacja. No to co? W drogę. Uuu, naszyjniczek wypadł. Rzadki. Nie, to myślałem, że to jest unikat. Właśnie, zobaczcie, wchodzę sobie do bestiarki i tutaj mamy właśnie te wścieknięte kryształowe smoki. Tutaj. I dropię z nich to wszystko, co z kryształowych smoków zwyczajnych, ale dropnie jeszcze ten itemy, który mi właśnie wypadł. Fajnie byłoby kartę jeszcze dropnąć sobie, to bym miał całą kolekcję z nich. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Możemy tutaj dołem iść, możemy tutaj górą iść. Wystarczyłoby górą pójść, bo tutaj i tak nam res będzie wyrabiał. Nie, nie musimy się tu pchać do tych dołów. Ale stanę sobie tutaj gdzieś na środeczku i będziemy to wszystko wybijać. Bo tu sensu nie ma tutaj w tą dziurę wchodzenia, bo tu macie więcej kamieni niż potworów. O tak. Weźmy sobie tak i zobaczcie, co nam wypadło. Naszyjnik mrozu. pięćdziesiąt dwa pancerza. No sporo pancerza. Ale to taki zwykły naszyjniczek na, od natury trzysta pięćdziesiąty poziom. Nigdy mi nie wypadł, ale fajnie, fajnie, że teraz nam wypadł. trzysta pięćdziesiąt zawsze coś. Lecimy, lecimy dalej, lecimy, nie śpimy. Bang, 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 bang. No, no daje sobie dobrze radę. One widzimy, że, widzicie, że cały czas wave'y atakują. Więc Wojownik może mieć lekkie problemy, bo dużo będzie z magii dostawał. Ale my dlatego, że mamy pięćdziesiąt procent odporności na magię, to, mm, to dobrze sobie z-, no, połowę mniej obrażeń dostajemy z, z magii. I do tego mamy jeszcze dwadzieścia pięć procent dodge'a na magię, więc co czwarty cios w nas nie wchodzi. To Berserker jest właśnie taki, można powiedzieć, że dobrze skrojony pod tą, to ekspowisko. Mamy dziewiętnaście łusek i, i sobie dropimy dalej. Bierzemy, czemu by nie. Zobaczymy, jak to nam będzie wyglądała sytuacja z miejscem, ale nie ma aż takiej tragedii. Trochę tych kasiory tutaj wypada, ale to na wszystkich i, i na kryształowych smokach i tutaj w miarę wszędzie pełno tego leci. Widzicie, że pełno się tego zaczyna respić. Mm. I jeszcze na pierścioneczek. Dobra. Trochę może być, mogą być kłopoty, bo ja, mi się złotko kończy. Ojejoj, ale dobrze, że się Meltron mi przedłużył, bo nie widziałem ani jednego złotka od początku. Fajnie, że jeszcze wskrzeszonko mi weszło. <laughs> Aha, widzieliście to? Ale się, ale właśnie patrzę, mówię, że wskrzeszonko dobrze weszło, a w tym momencie mi H P skoczyło prawie do zera. Więc dobrze, dobry jest Meltronik, dobrze mieć tu też umiejętności zwierzaka. Macie wyższy level, to możecie sobie tutaj na spoko-, spokojniej si-, siedzieć, bo ja tu mam mały po-, w miarę level na te expy. Jak nie będzie złotka, to i dostanę całego, całego trapa, to mogę mieć, mogę się zdziwić lekko. Ale no, ale daję radę, daję radę. Nawet jak tu się zaczęło respić te wszystkie wścieknięte, bo one co jakiś czas pojawią się na całej mapie, taki, wiecie, punktowy respik, że wszystkie potwory, które wścieknięte, nawet jak zabijecie ich dopiero, to w jednym momencie wszystkie się respią. Dobra. I żeby wyjść sobie dalej, wchodzimy sobie tutaj, bo jeśli zabijemy określoną ilość smoków, y, wyrzuci nas do, z powrot-, do pokoju bossa, ale dlatego, że nie mamy zabitego podczas tego eventu tej konkretnej liczby potworów, to wyrzuca nas na zewnątrz i sobie bijemy dalej.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town.
Jeśli byśmy chcieli na bossa pójść, to musimy właśnie zabić albo chyba tysiąc tych wściekniętych smoków i dopiero wtedy będzie nas wyrzucało do tego eventu, więc jak ludzie robią sobie...
What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative, I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show 'em what I got, I'm competitive.
Dobra, i możemy tutaj bić na górze, ale nie chcemy tego bić, wchodzimy sobie dalej do dołu.
You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I can change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that.
I lecimy dalej. Bang.
Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
Mamy wszystkie bonusiki? Chyba tak. Bonus od bestiariusza fajnie byłoby wbić. Na kryształowe smoki mam już na trzecim poziomie, to mam dobrze, że mam piętnaście procent odporności, ale te wścieknięte tutaj bardziej robią robotę, bo już one trochę więcej biją. A mam ich na pierwszym poziomie. Kiedyś będę musiał tą bestiarkę zrobić, no ale dopiero siedemset. siedemset zbitych, to jeszcze długa droga.
Bang. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A ja co? Lecę dropić te łuski.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain.
dziewięć kolejnych.
Running from the past, wanna escape my pain.
Pierścioneczek zbieramy.
I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains.
I no i działamy, i działamy, działamy, działamy.
Always destined for greatness, true to myself, I never fake it.
Cały czas. Do, prosto przed siebie.
Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
No i co? Bijemy sobie. Zobaczcie, teraz wścieknięty kryształowy smok się pojawił. No nie ma ani odpalonych złotek, ale no pojawiają się teraz. Oj, oj, oj. Ale dostałem hiciory, co? Nie ma teraz... <laughs> Dobrze, że mam to wskrzeszenie. W razie czego, w razie czego jakbym się wgryzł we mnie któryś mocniej. Dobrze, że są właśnie bonuski od bestiariusza, tylko jakbym miał go na jakimś drugim poziomie, to by było jeszcze lepiej. dziesięć mocy i łupy. Nie ma trzydzieści procent expa, ale widzieliście, ile dostałem expa za tego jednego stwora, co? Zobaczcie, za zwykłego, nawet nie spojrzałem teraz dokładnie, ale zobaczcie. Za zwykłego teraz dostaję i zobaczcie ile. Dostaję pięćdziesiąt koła, czyli razy pięćdziesiąt dwa i pół miliona za jednego takiego smoczura złotego. Czyli na złotkach jakby odpalić, przyjść tutaj konkretnie pod expa i przy okazji sobie zarabiać na łuskach. Też byłaby jakąś fajną opcją. Dobra, no nic, ale bijemy sobie tu, bijemy sobie tu. Jakie tam nam expy pokazują teraz? pięćdziesiąt dwa miliony, bo no jesteśmy dziesięć minutek, trochę tych złotek się pojawiło. Nie jesteśmy tutaj pod expa, ale przy okazji dropi, dropiąc sobie łuski, możemy sobie bić właśnie te potworki. I, i zarabiać, i expić. Nawet jak nie chcecie zarabiać, to możecie po prostu sobie yy, po prostu sobie expić, a przy okazji zarabiać. O coś w tym stylu. I od razu później możecie oddawać sobie to na expa, kryształowe ognie. To by, będzie wam jeszcze więcej expa wpadało. No i, no i lajcik, bailando. Lecimy z tym koksem. siedem kolejnych. Nice.
Dobra, mniejsza z tym, już nie będę bardziej was zmuszał do oglądania tego, bo już to widzieliście na filmiku, jak expiłem na wściekłych. Tutaj w zasadzie możecie wiedzieć, że żeby w ogóle zacząć respić, trzeba mieć trzysta dwudziesty piąty poziom. Ale nie musicie mieć tego levela, bo jak ktoś wam zrespi, to przecież na powierzchni możecie sobie bić te potworki. I jeszcze mogę tak wam powiedzieć dla pewności, tam w podziemiach, gdzie jest dobre ekspowisko tych kryształowych smoków, albo na tej spirali przed wejściem, zrobia-, przed zrobionymi kryształowymi smokami, tam nie respią się wściekłe. Więc jeśli nie macie zrobionych, nie macie zrobionych, yy, kryształów lewy, prawy, to nawet jak pójdziecie sobie na spiralę z kryształowymi smokami albo do podziemi, to i tak nie będziecie mogli bić wściekłych kryształowych smoków, bo one się tam nie respią. Dopiero jak macie zrobiony lewy i prawy kryształ, wejście na tą całą polankę, to wtedy będziecie mogli sobie bić te kryształowe smoki. A bez tego ani rusz. Tak więc ja się z wami żegnam. Jak chcecie widzieć, jak tu się wychodzi mniej więcej kasowo i tak dalej, to zobaczcie sobie właśnie ten inny mój filmik. Mamy pięćdziesiąt milionów expa na godzinkę. To nie jest źle. No łusek trochę dropie, wiadomo, bez, bez łupów by było gorzej, ale czemu chodzić tutaj bez łupów? Jak zawsze, jak jest jakiś bosik, ewenciki są różne, ludzie odpalają sobie łupy i złota, więc w tym czasie można sobie skorzystać z tego, że przez całą godzinkę są te łupy i przyjść i sobie odpalić ten ewencik. I tu mamy trochę tych kryształowych wypadło, czterdzieści pięć łusek nam wypadło. No, ten, ten pierścionek, ten naszyjnik mrozu. No i tak to mniej więcej wygląda. Dajcie znać, czy odpalacie sobie, czy dropicie sobie te łuski. Jak tam to u was sytuacja wygląda. A ja się z wami żegnam. Yo, yo, yo.